Dzień dobry, z tej strony Konrad z Albania, ze mną Bolson.
Elo, elo 520.
No dzisiaj zaczynamy trzeci odcinek z The Forest.
Tak.
I pierwsze co zrobimy, to wyruszymy po pistolet. Tak, odkryłem to dzisiaj razem z Bolsonem.
Tak, no właśnie. No szedł ziomek, no i pada mi tam, mówi, ty, no świeci. Mówię, co ci świeci?
W nocy było to tak.
No i to było w nocy, nie? No i Konrad idzie i mówi, pistolet.
Ja wam pokażę, to idziemy.
No.
Tylko niech to trochę się odmuli, dobra. Tam mam zaznaczone, tam jest znacznik. Znacznik.
Co tam jest?
Tam jest właśnie mam zaznaczone, gdzie jest.
Aha. Ty tam dojdziesz gdzieś do mojej bazy, nie?
No właśnie, nie wiem, gdzie jest twoja baza, chyba gdzieś w okolicy u góry, bo ja poszłem dołem, płynę sobie teraz.
Tak. Aha, to musisz płynąć tam?
No sobie wejdę, o, dzień dobry.
No, elegancko. Poczekaj, idź tu. Zobaczymy, gdzie jest moja baza, kurwa.
No ona jest gdzieś tu. Kojarzę, że ona jest chyba tam.
Tam, tak. Na 100%.
Robi się ciemno, ale dojdziemy do samolotu.
Tu jest moja baza.
Tak, tutaj jest Kamila baza. No dojdziemy do tego, weźmiemy pistolet, wszystko co jest potrzebne.
Tak, no elegancko. Tam Mariusz ostro wypina dupę.
Tak, Maciej wypija dupę, Maciej, Mariusz.
Mariusz.
Mariusz, myślałem, że Maciej. Macieja szukamy. Ogólnie to już jest, ja trzeci odcinek u Kamila, pierwszy się niedługo pojawi.
No, tak, pierwszy dzisiaj się pojawi o około godziny 3:30.
Gdy ja to nagrywam... Jak ja to nagrywam, to się już dodaję na YouTube.
Tak.
No to już będzie zajebiście, tak? Będzie zajebiście, będziemy kokosić. Liczymy na subskrypcję i lajki.
Tak, ostra jazda bez trzymanki.
Tak, o, proszę bardzo, jest sam, jest pistolet, jest.
Jebnij tu z 3 strzały.
Nie, dla pokazu. I dla pewności, że działa.
Jeb, z ostra luta.
Dobra. O kurwa. To niespodzianka. O, idziemy. Wracamy, wracamy. O, to jest znacznik, taki znacznik łata.
Ostra luta z pełnego wlotu, no nie, płyniesz.
Tak. Płyniemy, płyniemy i bu, bu, bu. Dobra, idziemy. Dzisiaj dokończę płot, który przed nagraniem sobie ściąłem kilka drzew. Pozbierałem, jestem gotowy. O, Zeus, nie odzywaj się. Mówię do widzów. Tak zwane 103 rogi i jestem głodny. Jestem głodny, tak. Muszę spierdolić coś.
To kurwa skurczać się brzuch teraz.
O, dzień dobry. Maciej, dzień dobry. Oj.
No to on mi jest winny kasę. Ja jebie, tyle go szukałem.
Tylko...
Maciej! No.
A go wyjebało. <laughs> Nie, nie będę go o, się podpaliłem, dziękuję bardzo.
Weź no tam mu wsypnij, zabierz mu tam kasę.
O, ty! Ukradł, nie ma przy sobie.
Ja jebie, to gnój.
Dobra, trochę go pokroimy. Nie, ruchadełko zostawimy. Wiedziałem, że przyjdzie. Obiecał, że przyjdzie. Chciał oddać.
Obiecywał ci to?
Tak, obiecał. Mówię, jak cię znajdę kiedyś sam, będziesz szedł. Kur...
Nie.
Dzień dobry.
O, oddaj im go. Bo oni przyszli po niego po prostu teraz.
Czterech. Czterech, dzień dobry. Spierdalam stąd.
Dobra, pistolet mamy, to możemy iść. Moja miejscówka jest?
To jest chyba tu. Tak, tu, tu. Tu?
Tak.
Tu, czy tam.
Nie, nie.
Dobra, nie będziemy... To jest chyba tu. Tak, bo...
Koło wielkiego kamienia.
Tak, bo to jest ten parking.
Tutaj.
No i...
Dokładnie tu, o.
Tu jest Kamila miejscowa.
Tu stoją sanki zawsze.
Tak, tam sanki, parking. A ja mieszkam dokładnie tu. No i mówię, pod tobą mieszkam.
To jesteśmy sąsiadami.
Tak, tylko...
Po prostu gdy na kawę, to mogę iść do ciebie?
Tak, patrz, kurde, tylko zejdziesz.
Patrz, koło wielkiego kamienia jesteś ty.
No, tu, no dobra. O, widzicie, naciąłem trochę, o, dobra, wypijemy. Chlej to. A, nachlał się. Zjadłem sobie, teraz mięso sobie mu przygotujemy. Tak zwane giry. Patrz, rąbany Wolverine. Wolverine jebany. Kurwa, patrz to. Dawno sobie paznokci nie obcinałem.
<laughs> No ale wiesz, no może nie mają pieniędzy, nie?
Ale no co?
Chociaż nie, no mają.
Wow!
Moje mają cenne pieniądze.
Twoje, moje.
Ja pierdolę, co za kutafony.
Wiecie co? Patrzcie, pociąłem drzewo, pociąłem drzewo. Mówię, a to chuj, będę leśnikiem, będę pociąłem drzewo. To dobra, zaczynamy. Dobra. Zaczynamy sobie.
Mówisz ofensywnie.
Tak, ofensywnie już jeden płotek skończyłem. Tak, tak. Skończymy sobie część muru. Bo wiem, że te kutwy przyjdą. A jak nie przyjdą, to ja po nich pójdę.
Nie, no Maciej przyjdzie, na przykład jak gadałem z nim dzisiaj przez telefon.
Tak, dzwonił.
No.
Mówił.
Mówi, kurwa, kurwa Konrad, weź ogarnij dupę, zbuduj płot, bo ja tam będę.
Tak. Tak, i będę agresywny.
Mówi, będę tam, jest, zrucham cię w dupę.
Dlatego się będę bronił.
No właśnie.
Jak powiedział mi to, to powiedziałem mu.
Bo powiedział, że na anala pójdzie ostro.
Agresywny cios.
Ale do mnie też dzwonił. Dzwonił do mnie na Xboxa.
O kurwa.
Patrzę, kurwa, idę i dzwoni mi Xbox. Ty, odbieram Xboxa, nie?
No.
No odbieram Xboxa i on...
Maciej!
To ja Maciej!
Dzisiaj cię! I mówi, ty kurwa, mówi, cię wyrucham w dupę. Mówię, Maciej.
Przyjdź.
Nie, mówię do niego tak. Ty krasnalu, posłuchaj. Możesz przyjść, ale dopiero gdy skończę swoją chatę i będę miał wyrko.
A co on powiedział?
No on powiedział, że on ma taką chrapkę na mnie, że to już jest kurwa koniec.
O nie.
No.
Słyszycie to? Jeśli chcecie, żeby mnie Maciej nie wyruchał, zostawcie łapkę w górę.
Zostawcie łapkę w górę.
I udostępnijcie ten filmik, albo nie udostępnijcie.
No właśnie, kurwa.
Bo jeszcze będę się boił, że mnie jeszcze znajdzie.
No właśnie.
Nie udostępniajcie.
On kurwa ci mówię, no dzwoni na Xboxa.
Tak, do mnie dzwonił na tablet.
No.
Nie, na komórkę, bo chyba. Dobra, budujemy, ale...
No a kurwa, dobrze ci kiblem nie wychodzi.
Macie. No.
Bo u mnie ostatnio przecież jest kurwa historyjka, u mnie właśnie historia z kiblem.
Tak, jak puk puk.
Po prostu musicie, jeśli chcecie to wiedzieć, to wchodzicie, po prostu wpisujecie w YouTube Bolson 98 i...
No i znajdziecie.
No jest pierwszy odcinek The Foresta, no i tam wiecie, o co chodzi, nie?
Tak, dokładnie. Jeśli chcecie poznać całą historię, oglądajcie cały czas za Foresta.
Gdy już będziecie oglądali ten odcinek, to już oczywiście mój odcinek będzie na polskim YouTube.
Tak.
Tam jest...
Jak coś, to link do jego kanału to będzie w opisie.
No.
Dodam to, zrobię specjalnie, że będą wiedzieć wszyscy.
Tak.
Nawet ty.
Nawet ty.
Janusz! W drugim rzędzie. Widziałem to. Słuchaj uważnie.
Tak.
Słuchaj.
Co on sobie myśli w ogóle?
No kurde, łysy z Brazers, kurde.
Nie wiem.
Janusz.
Nie, ale ci mówię, kurwa, Janusz, Marek, kurwa.
A wiecie co, mam do was pomysł. Idziemy do jaskini kanibali. Tak, idziemy. Wioska. Patrz uważnie, bo tu instruuję Bolsona, idziemy tu.
Patrzę. Wioska jest za wielkim drzewem.
Tak, za wielkim drzewem, koło wielkiego drzewa drugiego tam. Przy tym słupku. Tu jest słupek.
Tak.
O, już macie, tu jest chata.
Chata Borysa.
Tak, to jest chata Borysa, tu mieszka Kizol, tu mieszka Kizol, ta chata, ta.
Ale... Wiesz... Tak. Tak.
Dobra, zbieramy trochę szmatek. O kurde, zjadłem niedobrego to.
A wiesz, że ja tam mieszkałem?
Mieszkałeś?
Tak.
Kamil mówi, że mieszkał. Był biedny.
Oni mnie poczęli.
Poczęli cię, poczęli cię.
Po prostu ta suka szatana.
Tak, cię spłodziła.
Tak.
A nie, dobrze, kurwa. A ja cię myślałem, że...
To... A Maciej?
Tak.
Maciej to jest podobno mój brat. Ale ja nic o tym nie wiem, nie?
Takie pytanie, co to jest?
I wy też nic o tym nie wiecie.
Ty patrz, ujebałem się agonii.
To jest błoto.
Tak jak u mnie.
No to jest błoto, no tak, no to jak pada deszcz, to to masz.
Ujebałem.
I wy nic o tym nie wiecie, no nie?
Ujebałem się. Mhm. Ujebałem.
Ja to wam mówię w sekrecie. Nikt tego kurwa nie słyszy, no nie?
Tak, dobra. Słysz.
Kto?
Ci, co to oglądają.
Ta.
Dobra, słyszę, słyszę. Już skubany. Oni tu są.
Gdzie kurwa? Marek? Jo jebie.
Tak, to on żyje.
Ty. A pokaż jego wyraz twarzy. Bujanka! Hej ho, hej ho, do szkoły by się szło.
Słyszałem takie. O jest głupi. Ups. A, dzień dobry. Przynajmniej przeszkadzam. O, czaszka. Mam czaszkę. Nie, ja chyba latarkę wezmę, bo ta z tą kurde.
Tak.
Skurwysyństwem będę. O, dzień dobry. Tu mieszkają.
Uuu. A zegarki tu będą na 100% na nich.
Tak mówisz?
Mhm.
Coś może jest faktycznie. Nie.
Kurwa. Maciej. No to jest sprawka Macieja.
Jest, o, ty.
Co to było? Oko?
Ej, mam mapę.
Jaki chuj?
Mam mapę The Forest. I to jest zaznaczone x kilka. To mogą być wioski. Przeczuwałem to. Dobra.
Ty, a to tam jeszcze coś?
Ej, kompas znalazłem. Ty, jak to będzie kompas?
Tak.
Ej, kompas. Dzień dobry.
Jaki kurwysyn.
O, lampka jeszcze się mi pali.
Tylko po chuj kompas, nie?
Może do tak zwanych szukania. Tu wisi... Nie wiem, co to wisi.
To jest szynka.
Ty. No to jest ten system, wiem. Oni tak się...
To jest system Paradise.
Wiem.
Nie wiem, o czym ja mówię, kurwa.
Tak. Tak, nie wiemy.
Nie słuchajcie mnie, no nie?
Tak, ty, tu jest zejście jeszcze.
Nie idziemy.
Idziemy dalej, czy nie?
Idziemy, idź. Tylko potem, żebyś wyszedł stąd, no nie?
No, postaram się. Jeśli nie wyjdę z tego, to nie zapiszę.
To nie zapiszesz.
Chcę światło, a nie tego kompasu. Aha, dobra, dobra.
Idzie ostro, kurwa.
Tak, proszę.
Ale kurwa lagi, te nie lagi, tylko... Kurwa, czemu te skały się mienią?
O,
Ja! Maciej powstał. On spał. Zajeb go z pistoletu.
o kurwa, amunicja mi się skończyła, kurwy. O kurwa. Wypiera. Nie wiem, kurwa jest.
Zniknął.
<laughs> Kurwa, szuka mnie! Jebany! On nie wie, gdzie jestem. Patrzy, patrzy, kurwa, cofa się, kurwa, uderzył w skałę.
Nie ma, na blokadzie nie podpalisz.
Kurwa, zapomniałem. No dobra, Maciej, no idź se w chuj. Idź se w chuj.
Maciej!
No taki pomysł po matce jesteś. Światła użyj! O kurwa. Po co ja się z nim bawiłem?
No podpal L. Kurwa, co ty kombinujesz? Ale nie rób na blokadzie, bo na blokadzie ci się nie podpali.
Co kurwa macie? Gdzie jesteś? Gdzie on jest?
O! Prawie cię zabił.
Szybko ofensywne życie.
No Maciej by cię poskładał.
Dobra, ja stąd wynoszę się. Ja się stąd...
Wynoś się, bo po prostu...
Ale trzeba znaleźć drogę, bo ja...
Ale on się na ciebie widziałeś? Jaki był zły na ciebie?
Tak. Przyszłem po hajs!
No. Oddawaj mi hajs!
Ja wezmę dziadygo.
Ty kurwa patafianie.
Dziadygo. Dobra, idziemy latarką. Coś to... O kurwa. A tu się da wejść? Nie, tu się nie da wejść. A to jest system alarmowy ich kurw, tych kurw jebanych.
To jest kurwa... Nie, patrz. Poczekaj.
Co to jest?
Poczekaj, poczekaj.
O kur...
To jest monitoring.
Nie, to jest system oświetlenia.
To jest wideo system, kurwa, Hunters.
O kurwa. Ty, szczerze? Ja wam powiem.
Kuba, wiesz o co chodzi, nie?
Szczerze? Ja nie wiem, gdzie jest. Idziemy tu.
Tak.
Nie ta droga.
<laughs> Maciej!
Gdzie tu kurwa iść? Nie, tu nie.
Where is the going to be in the city York? The...
Co ty pierdolisz?
Nie wiem.
O, ja tu wróciłem stąd. To będziemy szukać jak dzieci we mgle.
W poszukiwaniu szczęścia.
Wiecie co?
Nie, poczekaj, no spokojnie. Jesteś w tym samym miejscu, co byłeś.
Wiem. Jedziemy do nich. Przywitam się z nimi.
Lea ci radzę owinąć siekierkę.
Tak, też tak zrobię. Ale zaczniemy. A macie, kurwa.
Ty. Sparaliżowało.
Posłuchaj!
Ja! Normalnie tryb offline nagle jest, nie? Ty, pokaż to. Pokaż tego buga, jaki tam był. Tylko ręce zostały. Pokaż to. O nie, to kurwa, widzę to.
Dobra, idziemy.
Idziemy stąd, fuj.
Tylko nie wiem, gdzie jesteśmy. No idziemy, będziemy szukać wyjść z tej kurwiszony.
Brak! Uj, kurwa. Masz stół, możesz się tam położyć i zmasturbować.
Nie, dzięki. O, czekaj, znowu coś znalazłem. Ty, co to jest?
Poka? Kupa.
To nie jest kupa.
To jest kupa!
Mojego dziecka.
To serio była kupa.
Tak.
Wróć się po to.
Ty! Nie.
Ej, wróć się po tą kupę, proszę cię.
Wziąłem to.
Ty to pokaż ekwipunek.
Gdzie to jest? Nie, to było zdjęcie mojego dziecka. Wiedziałem to.
Idą. Słyszę ich. Kroczą po mnie.
To jest wyjście.
Teoretycznie. To jest wyjście?
No. A nie, to było zbugowane coś.
O, Maciej. Maciej, wyjść tam 3, 4, 5, kurwa na mnie, spierdala. Ja energii nie mam.
Zaatakowali cię, nie?
Biją mnie.
Spokojnie.
Ucieknę im. Tylko jeszcze nie wiem gdzie. Tu im się nie da uciec.
Tamta wydała dźwięki, aby ją ruchali.
Tak. O, tu jest droga. Tu przejdę. Może jednak. A jest pełno liny.
A co to jest to czerwone?
Kaski. Czekajcie, wezmę sobie.
Czyżby Maciej jak pracuje zakładał kask?
Nie, Maciej jest zbyt biedny, żeby mieć kaskę. Dobra, wypiłem sobie Mirindę. Idziemy.
Idziemy, idziemy, no idziemy po prostu.
Tak, trzeba znaleźć. Maciej spierdala. Powiedziałem ci coś. Ty, wiem gdzie jestem. Dobra. Ej, ale czemu nie mogę tak płynąć? Ty, nie mogę płynąć pod wodą. Chuj wam w dupę.
Ta.
Co nie wypłynę.
Płyniesz, płyniesz.
Ja płynę.
Czekaj.
O, dobra. Ja uduszę się prędzej.
No ale tam jest wyjście.
Tak, tam jest wyjście. Czemu nie mogę tam przepłynąć? No ja was pierdolę. Dobra, trzeba znaleźć inne wyjście. Bo jak nie znajdziemy wyjścia, to już po nas. Mi się przydało światło z Leksza. Dziękuję. Naprawdę bardzo ciekawe, inspirujące jest to pouczenie. Więc jak się nie znacie na jaskiniach The Forest, to ich po prostu nie używajcie.
Tak. Po prostu...
Ja jestem tego żywym przykładem.
O, ale był dildos.
O. I teraz co?
O co tu chodzi?
Tak. Czy dwóch do jednej chodzi? Ja pierdolę w kurwa.
O co tu chodzi?
Dwóch do jednej chodzi. Wiecie co, panowie?
Panowie i panie.
I wszyscy ci, co oglądają to, i moją żałosną wędrówkę po jaskiniach, której nie znam w ogóle i która mnie wkurwia latarka.
Po prostu ten twój gościu mówi: nie, ja to pierdolę.
Tak, powiedz.
Ja tu nie pracuję, bo on tu pracuje. On tu ma płacone i on teraz mówi nie, ja to pierdolę. On mówi nie, po prostu mam dosyć.
Tak.
I on mówi, że nie.
Tak, on mówi, że nie. Ktoś mi teraz wejdzie, to go pierdolę w kończaty.
Po prostu... Żal.pl.
Tak, żal.pl. Nie znamy się na jaskiniach. Dlatego ci, co łażą po jaskiniach, niech nie chodzą sami.
Nie. Tak.
Bo ja się zgubiłem. Wy to wiecie, ja się zgubiłem. Ja przecież kurwa przyszłem stamtąd. Przyszłem kurwa stąd. I chuj, nie mogę tu wejść. Wiecie to? Chodź. Wam powiem. Wszedłem. Wszedłem w chuj. Jak ja chcę wyjście, to wy tego nie wierzycie. Nie, dobra.
Co to kurwa?
Ehe. To ja chyba mam wyjście.
Maciej?
Kocham tę grę. No kocham. W chuj. Całuję ziemię, całuję ziemię. Z mapą The Forest. Wyszłem. Chciałem. Los tak chciał.
Tak.
Tylko pytanie, gdzie ma house? Gdzie on ma...
Teraz się... No kurwa pali ci się.
Dobra, wiem gdzie jest teraz. Podejdziemy, zjemy coś i zapiszemy grę. I będzie to koniec naszej na razie przygody w tym odcinku. Byliśmy w jaskini, tak.
Tak, no byliśmy w jaskini, jak widzieliście, no na pełnej lucie tam Konrad wszedł.
Tak, praktycznie.
Po prostu on tam powiedział, ja wchodzę i wszedł.
I weszłem. Wszedłem jak Żyd w paśnik.
Tak.
Jak gówno, które...
Jak gówno... Kurwa nie wiem.
Jak gówno w kiblu.
Tak. Albo gówno, na które wychodzisz z domu, się poślizgujesz i wpadasz koszulką w gówno, tak ja.
Jak... Tak, kiedy?
No nie, serio.
Wpadłem?
Co?
Wpadłeś kiedy?
Jak szedłem kiedyś do szkoły.
Czy... No. Dlatego jeśli chcecie, żeby Kamil więcej nie wpadł w gówno, tak,
Dajcie tu lajka. Wchodźcie, wbijajcie na mój kanał i dojebcie lajki, bo jeśli nie chcecie, żebym wpadł w kupę.
na mój, na jego. Jeśli nie zostawicie lajka, a wiem, że ty, Janusz, nie zostawisz, to lepiej zostaw.
Tak. Nie ryzykuj tego, bo ja wyślę Macieja i zadzwoni do ciebie. Jak nie masz telefonu, to kurwa, nie wiem, no zadzwonić na PlayStation, nie?
Tak, zadzwonić na PlayStation.
Będziesz gadał z nim na Playu normalnie, albo zadzwoni na twoją drukarkę.
Tak, będzie gadał. Na twoją.
Tak, twoją.
Na twoją? Twoją. Dobra, dziękujemy. Myślę, że się podobało. Łapki, subskrypcje.
Tak.
I żebyście wiedzieli, na razie, cześć, pompa, jebać fubu, so much, no i bęk.
Jebać so much dang.